Witam wszystkich. Miałem nie zabierać głosu w tej sprawie, bo już Krzysiu Trzepacz, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, powiedział chyba wszystko ostatnimi czasy. Ale po prostu to, co dzieje się w tej chwili u nas w kraju, to jest już nie do pojęcia. Ja jestem kierowcą tak samo jak Krzysiu. Siedzę w pracy, w kabinie praktycznie już miesiąc czasu bez zjazdu do domu, żeby chronić swoją rodzinę, żeby nie dawać pretekstu do tego, żeby się rodzina zaraziła. Bardzo, bardzo ciężko mi jest z tym, że nie mogę jechać zobaczyć moich dzieci, nie zobaczyć się z żoną, z rodziną. A człowiek, który nic dla tego kraju nie zrobił, oprócz tego 500+, chce w tej chwili grać ludzkim życiem tylko po to, żeby nie stracić władzy, żeby trzymać, żeby kłamać ten nasz naród i wprowadzać po prostu, już nie wiem nawet jak to powiedzieć, Polaka przeciw Polakowi. To jest po prostu haniebne. Nie da się tego opisać w ogóle słowami. Jak gardzę Kaczyńskim. To jest po prostu człowiek, który ma za nic ludzkie życie, życie Polaków. Tylko po to, żeby utrzymać się przy władzy. Panie Kaczyński, jak pan powiedział kiedyś, to są pana słowa, że władzy raz zdobytej nie oddamy, chyba że wniosą nas w trumnach. Panie Kaczyński, jeżeli pan tak chce skończyć w trumnie, to niech pan to zrobi, ale zostawi Polaków. Jak można wyprowadzić ludzi na wybory w czasie epidemii? Jak można być tak cynicznym, tak bezwzględnym? Jak można robić coś takiego? Ludzie pójdą na wybory. Zrobicie niby jakieś profilaktyki, które po prostu nie zdadzą się na nic. Ten wirus przenosi się drogą kropelkową. Każdy, kto wejdzie do środka, może zostać zarażony. Ten wirus nie umiera tylko po wydechu po kilku sekundach. Ci ludzie później pójdą do sklepu, zarażą następnych ludzi. Człowieku, czy ty w ogóle myślisz, czy ty w ogóle masz jakiekolwiek uczucia, jakiekolwiek, nie wiem jak już do ciebie mówić. Ty jesteś potworem. Ty jesteś najzwyklejszym potworem. I tak samo rząd. Rząd. Nie ma rządu. Ty jesteś jedynym, który podejmuje decyzje w tym kraju. Kto? Duda? Który jeździ po kraju? On jeździ na twój rozkaz. On jeździ na twój rozkaz. On tak samo się boi jak i ty.
Ale nie, ty jesteś tak owładnięty władzą, że ty poświęcisz życie może nawet dziesiątków tysięcy Polaków tylko po to, żeby zostać przy władzy. Brzydzę się takimi ludźmi jak ty. Bezwzględnymi tyranami, bo tylko tak cię można nazwać. Następne. Tadeusz Rydzyk. Biznesmen, bo to nie jest ojciec. To jest biznesmen. Jak można być tak perfidnym, że w tych czasach, gdzie ludzie nie mają na lekarstwa, nie mają na środki czystości doraźnej takiej, żeby ręce zdezynfekować, nie ma niczego. Jak ty możesz prosić ludzi, żebrać o pieniądze dla twojej szczujni, bo to jest taka sama szczujnia jak TVP, które dostało 2 miliardy, za które można było kupić niezliczoną ilość profilaktyki przeciwko walce z koronawirusem. Płakać się po prostu chce. My ludzie, którzy pracujemy, bo pracujemy nadal. Pracujemy i tak jak Krzysiek powiedział, będziemy pracować. Dajemy z siebie wszystko. Co wy robicie? Nic. Panie Rydzyk, czy pan przekazał chociażby jeden grosz na walkę z koronawirusem? Nie, bo pan wszystko do siebie, nic od siebie. I jeszcze jedno. Gdzie wy macie w ogóle jakikolwiek honor, żeby na człowieka, na którego wylaliście tyle szamba, na Jurka Owsiaka, największe to jest serce narodu. Jak wy teraz możecie popatrzeć mu w oczy i poprosić go o pomoc? Wy, którzy wylaliście tyle świństwa, tyle pomówień, wszystkiego, wy teraz do Jurka się zwracacie. Po prostu żygać mi się chce, jak widzę czy Kaczyńskiego, czy widzę Dudę, czy Morawieckiego, który kłamie. Panie Morawiecki, pan za kłamstwa to powinien mieć wyroki codziennie. Bo już takiego kłamcy jak pan to chyba świat nie widział. Mam nadzieję, że ludzie pójdą po rozum do głowy i dla ambicji i chorej po prostu chęci władzy Kaczyńskiego zbojkotujecie te wybory. Pozdrawiam wszystkim i życzę zdrowia w tych bardzo ciężkich czasach. Pozdrawiam moją rodzinę. Bardzo was kocham i tęsknię za wami.